Okej, Maciek, no jutro taka, taka można powiedzieć e, zabawa. Tutaj mam szklankę z wodą. I chcę, żebyś jutro wykonywał przetaczanie właśnie używając szklanki z wodą. To ci da automatyczny, automatycznie cię zrelaksuje i odpręży i automatycznie cię nauczy, jak poruszać się płynnie i delikatnie po podłodze, bo jeżeli będziesz się poruszał dosyć gwałtownie i, i eksplozywnie oraz szarpanie, to wówczas rozlejesz wodę. Więc ćwiczenie jest bardzo proste. Zaczynamy z pozycji sfinksa. Mamy wodę przed sobą i następnie musimy się przetaczać na drugą stronę. Ponownie. O, widzimy? Poruszamy się po tym podłożu cały czas. Tutaj możesz wykonać przetoczenie do tureckiego wstawania, tak jak tutaj widzimy z przodu. I następnie tutaj przetaczamy się, przetaczamy się, tutaj widzicie, cały czas tutaj, tutaj o, jakbyś sobie wyobrazić dźwignia, cały czas pracujemy nad stawem barkowym. To ćwiczenie nie tylko uczy przetaczania i relaksu na podłodze, ale także znakomicie uelastycznia staw barkowy. On musi być ruchomy, bo jeśli nie będzie ruchomy, o, o, widzisz? I tutaj już mi się troszeczkę tutaj rozlało. I powrót w odwrotną stronę, staraj się trzymać dosyć wysoko. Tutaj będziesz musiał używać sporo głowy. Możesz spróbować się przetoczyć do tyłu, jeśli dasz radę. O, w ten sposób. Popróbuj, pokombinuj. Tu nie tylko możesz się przetaczać, możesz także wstawać z tą szklanką wody. W jakikolwiek sposób chcesz. To da ci, da ci pewien feedback. Staraj się wypełnić tą szklankę wody niemalże po brzegi. Wtedy będziesz musiał ją trzymać w miarę ok, nie będziesz mógł ruszać tym nadgarstkiem aż tak, bo inaczej się rozleje i tutaj cały czas będziesz uzależniony od ruchu barkami w pewnych momentach. Pobaw się, bądź kreatywny, bo przetaczaj się z tym. Jest to fajna zabawa i momentalnie dostajesz w ten sposób automatyczną odpowiedź, kiedy się napinasz i kiedy, kiedy przyspieszasz. Musisz być tutaj bardzo jak piórko, bo jeżeli upadniesz za mocno, to po prostu woda się rozleje i odczujesz to. Także to jutro przetaczanie, przetaczanie, wstawanie z filiżanką wody.